Cześć, tu przewodnik z Islandii. Na tej magicznej wyspie mieszkam już ponad osiem lat. Od sześciu lat jestem przewodnikiem, a że uwielbiam dzielić się posiadaną wiedzą, to ponad rok temu założyłem kanał na YouTubie, na którym przekazuję informacje związane ze zwiedzaniem wyspy. Dzisiaj chciałem Was zachęcić do przylotu na Islandię latem. Przed Wami dziesięć moim zdaniem najważniejszych powodów, dla których warto tutaj przylecieć w okresie od połowy kwietnia do połowy października, bo tak wygląda islandzkie lato. Skoro będę skupiał się na temacie zwiedzania Islandii latem, należy zadać ważne pytanie, czy zniechęcam do odwiedzin Islandii zimą. Odpowiedź nie, oczywiście, że nie. Islandia zimą jest przepiękna, kocham to miejsce o tej porze roku, ale nie o tym po prostu będzie dzisiejszy film. O zimie zrobię osobny materiał. Dzisiaj skupiamy się na letnich wędrówkach i przejażdżkach po Islandii. Tyle tytułem wstępu, jedziemy z tematem dziesięć powodów, dla których uważam, że warto odwiedzić Islandię latem. Pora na organizacyjne aspekty wyjazdów na Islandię. Pokażę, czemu latem jest to prostsze niż zimą. Drobne podsumowanie. Do tej pory przerobiliśmy miejsca, w które zimą w ogóle nie można wjeżdżać, takie, w które zimą jest to bardzo trudne. Przerobiliśmy również trasę Ring Road. Pokazałem, dlaczego latem jest to o wiele prostsze niż zimą. Skupiliśmy się w następnej fazie na sezonowych atrakcjach przyrodniczych, takich jak maskonury, łubin i walenie. A teraz przejdziemy do tych aspektów organizacyjnych. Olbrzymią przewagą zwiedzania Islandii latem nad robieniem tego samego zimą jest to, że jesteście w stanie cokolwiek zaplanować. A planowanie zwiedzania na Islandii jest bardzo trudne. Dlaczego? Dlatego, że pogoda wywraca każdy plan, nawet najlepszy i najlepiej zaplanowany. Nie wiecie po prostu, gdzie będzie którego dnia jaka pogoda, a Islandia pod tym kątem jest bardzo nierówna i nie ma właściwie reguł, które by określały, gdzie będzie lepiej, gdzie będzie gorzej. Dopiero gdy przylecicie na miejsce, to zobaczycie, co się święci w przyrodzie i właściwie trzeba sprawdzać każdego dnia po parę razy, co się może za chwileczkę wydarzyć. Zimą właściwie należy zarezerwować sobie noclegi w jednym, góra w dwóch miejscach i codziennie wymyślać plan na nowo, korygować bardzo często to, co się już wymyśliło, bardzo często to znaczy raz na jakieś trzy godziny, bo tyle warta jest i aktualna prognoza pogody na Islandii zimą. Trzy godziny i ani grama więcej.
A jak te potrzeby korekcji dołożycie do tego, że dzień jest bardzo krótki, no to zaczynają się pojawiać problemy. Mi łatwo się o tym mówi, bo ja właściwie jestem przygotowany na piętnaście wariantów przy każdej prognozie pogody i wiem, jak się zachowywać, na co mogę liczyć, gdzie uciekać przed pogodą, gdzie jej szukać. No, wy się tego nie nauczycie, nie ma takiej opcji, że w tydzień się zorientujecie, a co dopiero przed przyjazdem to <laughs> zrobicie. To właściwie jest niemożliwe. Także pamiętajcie, musicie być przygotowani na to, że zimą olbrzymią część energii poświęcacie na plany albo potem na walkę z brakiem przygotowania, z efektami braku przygotowania. Latem jest pod tym kątem prościej, co nie oznacza, że jest łatwo. Natomiast latem jest bezpieczny scenariusz, w którym rezerwujecie sobie noclegi z miejsca do miejsca, no i jedziecie tak, jak wyznacza wam plan. Nie zawsze złapiecie dobrą pogodę, ale więcej w ten sposób oczywiście zwiedzicie. Zimą praktycznie to odpada. Przypominam też, że na nic nie zda się opcja rezerwowania z możliwością odwołania noclegu i zwrotu pieniędzy, dlatego że na odwołanie macie z reguły dwa trzy dni przed datą, kiedy wypada wasz nocleg, a o tym, że następuje załamanie pogody, dowiecie się na kilka godzin przed nim. W związku z tym może się okazać, że nic z tego po prostu nie będzie, będziecie musieli zapłacić. Dochodzimy, moi drodzy, do aspektów bezpieczeństwa podczas zwiedzania Islandii zimą i latem. Islandczycy uwielbiają powiedzenie, które idzie w ten sposób: Islandia nie wybacza błędów. Do tego z szelmowskim uśmieszkiem dodają bardzo często, zwłaszcza zimą. W wielkim skrócie, jeżeli wybieracie się na Islandię i chcecie jeździć po tutejszych drogach, to właściwie zawsze musicie się do tego dobrze przygotować. Absolutnie nie wolno zakładać, że zawsze dojedziecie na miejsce. Nieważne jakie macie ubezpieczenia, jak świetny macie samochód, coś po prostu po drodze może się wydarzyć. Dlaczego? Bo takie są warunki atmosferyczne, bo taka jest sytuacja na drogach, niby ruch nieduży, no ale zagrożeń różnych jest sporo. W sumie coś się zawsze może wydarzyć, nie możecie podchodzić do tematu lekceważąco. Latem zwłaszcza, jeżeli jedziecie w interior, zimą w ogóle kiedy wyruszacie na drogę. Latem też można wypaść z drogi, łatwo można złapać gumę, chyba łatwiej nawet niż zimą. Natomiast nie ma ryzyka, że w śniegu gdzieś utkniecie albo wypadniecie z drogi ze względu na oblodzenie. Przynajmniej nie w tym szczytowym fragmencie lata. Na Islandii dużo łatwiej jest prowadzić samochód latem niż zimą. Zimą promy w ogóle nie wypływają z Islandii i do niej nie dopływają, mowa o promach pasażerskich. Natomiast samolotom też jest dużo łatwiej latem niż zimą.
Generalnie, jeżeli chcecie lecieć na Islandię, to też zawsze musicie liczyć się z tym, że samolot będzie albo opóźniony, albo w ogóle odwołany. Ze względu na naturę oczywiście zimą takie zjawiska zdarzają się dużo częściej. Na Islandii obowiązuje taki system kolorowych alertów pogodowych i jeśli jest czerwony alert, no to jest absolutny zakaz wychodzenia z domu, co dopiero, <laughs> żeby samoloty latały, to jest niemożliwe. Czasami loty są odwoływane również przy pomarańczowym, a nawet żółtym alercie pogodowym. Zimą nie dziwimy się, jeśli dwa dni w danym miesiącu są właśnie z czerwonym alertem pogodowym. Latem jest dużo prościej, one się też zdarzają, zwłaszcza w tej fazie przejściowej z zimy w lato i końcowej przy końcu lata. Natomiast w środku lata, jeżeli zdarzy się jeden dzień z czerwonym alertem, no to już jest jakiś rodzaj atrakcji turystycznej. Ja pierwszy raz leciałem na Islandię dwudziestego ósmego kwietnia i nie doleciałem. Mój lot został zawrócony do Glasgow, no i potem musiałem docierać na Islandię już w inny sposób. Na koniec niespodzianka i zaskoczenie, a nawet rzekłbym małe czary mary. Chociaż latem na Islandię przylatuje dwa razy więcej ludzi niż zimą, to łatwiej jest o momenty na najważniejszych atrakcjach turystycznych bez wielkich tłumów. Przyczyna jest prosta, te wszystkie chmary ludzi, które przylatują na Islandię latem, rozchodzą się po wielu atrakcjach, które zimą są niedostępne, w związku z tym łatwiej o trochę wytchnienia i zdjęcie bez czyichś pleców. To wszystko ode mnie w kategorii przewag przylotu na Islandię latem nad zrobieniem tego samego zimą. To wszystko ode mnie, przewodnik z Islandii Piotrek Wojciechowski. Kłaniam się. Jeśli chcecie o coś dopytać, dajcie komentarz, na pewno odpowiem. Możecie również łapać mnie na Instagramie oraz Facebooku. Na obu platformach funkcjonuję jako przewodnik z Islandii, czyli tak jak na YouTubie. Będzie mi bardzo miło za każdy komentarz i każdą wiadomość. Bardzo dziękuję. Cześć.